Poznanie i kochanie. Poznanie i kochanie to nie przestrzeganie Jego przykazań. Relacja z Bogiem to nie polega na przestrzeganiu y, przykazań i poznawaniu y, Jego y, wersetów na pamięć, które wypowiedział, tylko po, po, polega na poznaniu, jaki On jest naprawdę. Jak osobę. I teraz już można skojarzyć, że ludzie religijni, uwikłani w religię, nie potrafią podejść do Boga, nie potrafią podejść do Boga jak do osoby, podchodzą jak do teorii, którą można zaliczyć na studiach. Tak? Możesz Boga wykuć na pamięć, przeczytasz odpowiednie książki i masz, wykute, wykułeś Boga i teraz egzamin z Boga zdajesz, tak? Yy, mamy takiego brata, yy, który był kiedyś księdzem, on się nawrócił, potem jako, jako już był ksiądz, księdzem i się nawrócił. Yy, I ten brat mówi, że leżała u niego Biblia w, w tym takim miał w, seminar, w tym seminarium, miał pokoik, miał taki ołtarzyk, leżała Biblia i Bóg przyszedł do niego i mu pokazał tą Biblię i on zobaczył, że ta Biblia jest cała zakurzona. Że on jej przez dwa lata, czy tam dwa lata w seminarium w ogóle nie otworzył ani razu. I miał do każdej księgi z Biblii, mówi, że miał po kilka opracowań, takich grubych, opracowania do Biblii. Trzy księgi na przykład opowiadały, co tam się dzieje w jakiejś tam księdze jednej, tak? I on przeczytał te wszystkie opracowania, które tłumaczyły Biblię, a Biblii nie otworzył. I tak samo jest z chrześcijanami, którzy już poznali, że jest Bóg, relacja i dalej robią to samo. Czyli próbują poznać Boga teoretycznie, ale nie wejdą, ale relację taką bliską mają zakurzoną.